Hej koziorożce, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Waszego czytania na kwiecień dwa tysiące dwudziestego. Mam już tu dla Was rozłożone karty. Mam trzy karty na Waszą główną energię tego, co Was czeka. Trzy karty na miłość, trzy karty na pracę. Wyjmę też potem po karcie radzie i na miłość, i na pracę. I mam jeszcze taki bonus dla singli na sam koniec, przygotowaną dla Was jedną kartę. I oczywiście później też wyjmę dla Was radę. Dobrze, to zobaczmy już co Was czeka w kwietniu, koziorożce. Sześć kielichów, nie, siedem kielichów, dziewięć mieczy i świat. No tu jest zdecydowanie zostawienie czegoś w tyle, tak? I ta karta świata, i to karta, no tak typowo tych siedmiu kielichów o tym nam tutaj mówi. Um, to może być właśnie zostawienie czegoś, co wam nie służy i wręcz takie nieodwracanie się nawet, nie wracanie do tego. To sześć kielichów to jest, to jest taka nostalgia też, sentyment do przeszłości. E, tęsknota też za tym, co przeminęło, ale tu jest zostawienie czegoś, pozostawienie za sobą jakichś zmartwień. Ja mam wrażenie, że wy tutaj macie tą dziewiątkę mieczy, tak? Ta dziewiątka mieczy to są jakieś nieprzespane noce, to są jakieś takie negatywne myśli, które mogą was tutaj dobijać, ale mam wrażenie, że wy od tego odchodzicie. Hmm. Bo, bo to jest, to jest, to jest takie działanie, to jest pójście w coś nowego, tak? Za, zapomnienie o tym wszystkim, co było złe i otwarcie się na jakieś nowe, e, nowe możliwości. Jeśli chodzi o tę kartę świata, to jest, karta świata to jest zakończenie i jednocześnie nowy początek. Zostawienie właśnie takiego jakiegoś etapu, tak jak właśnie mówiłam, jak jest w tych siedmiu kielichach. On się tutaj już nie odwraca, nie patrzy nawet na te kielichy za nim, idzie w stronę czegoś nowego. On, on się nawet nie zastanawia, po prostu idzie. Idzie w stronę czegoś lepszego. Mam wrażenie, że jeżeli tu są jakieś negatywne myśli, to wy od tego odejdziecie, że to nie będzie was tak bardzo przytłaczać jakoś. Mm. Ten świat to jest symbol spełnienia, końca, osiągnięcia wyznaczonego celu. To jest takie zatoczenie w czymś koło, koła. To jest jakieś szczęście w relacji, symbol spokojnego życia, bez jakichś przykrych niespodzianek. Stan zadowolenia, zamknięcie pewnego etapu w życiu. No te obie karty mi tutaj o tym mówią. Wy moż-, bardzo możliwe, że coś zamkniecie w kwietniu, od czegoś odejdziecie, zakończycie coś albo zmienicie po prostu tok swojego myślenia. Mm. To jest jakiś spokój wewnętrzny. To jest też spełnienie marzeń, realizacja planów. Więc tutaj macie bardzo fajną energię koziorożce, jeśli chodzi o ten wasz miesiąc, kwiecień. I zobaczymy, co w miłości Was czeka.
A w miłości królowa mieczy. Hmm. Pięć buław. No i śmierć. Macie bardzo mocno tutaj wielkie arkany. Ja tutaj widzę, e, widzę jakieś zmiany, jeśli chodzi o sferę uczuciową. E, ta królowa mieczy to jest taka bardzo racjonalna e, osoba, która podchodzi e, do wszystkiego właśnie kierując się rozumem. To jest też bardzo osoba tajemnicza. Możliwe, że jeżeli jesteście mężczyznami, to ta osoba będzie miała jakąś, e, jakąś ważną rolę w waszej kwestii waszych uczuć, tak, w kwietniu. Może znacie taką osobę albo poznacie. A jeżeli jesteście kobietami, to możliwe, że wy wejdziecie po prostu w energię tej królowej mieczy. To jest osoba o ciętym języku, dominująca. Ja tu też widzę jakiś konflikt. W tej piątce buław jest konflikt, jest jakaś walka o coś. Więc uważajcie, bo jeżeli obok tego konfliktu pojawia mi się ta królowa mieczy, to możecie jakby no, nie uważać na słowa, tak? To jest osoba no po prostu dominująca, o takim ciętym języku, też inteligentna, niezależna, spostrzegawcza, hmm, racjonalna też. W miłości jest to mm, taka dominacja kobiety w związku. Ona dyktuje własne warunki. To jest taki związek i dom z surowymi zasadami. Więc dlatego uważajcie, bo tutaj może być jakaś słowna agresja, jeżeli pojawia nam się królowa mieczy obok pięciu buław. Bo pięć buław to jest, są, to jest, to jest jakaś walka, to są zmagania, niestabilność. Zapowiedź konfliktu. Hmm. W miłości są to jakieś burzliwe uczucia, nieprzejmowanie się sprawami błahymi, przekraczanie wręcz granic. No i to mi się bardzo tutaj jakby pasuje do tej królowej mieczy takie zachowanie. Konflikt, trudności w nawiązaniu bliższej znajomości. Hmm. Ale też duże powodzenie, jeśli jesteście na przykład sami. To są jakieś wyzwania. Hmm. Duża ilość możliwości. I wy tutaj macie też tą kartę śmierci obok. A, a śmierć? Śmierć to jest, to, to jest, są ogromne zmiany. Hmm. Więc ja, to, ja tutaj bym uważała, bo nie mówię, że to będzie ze wszystkimi pasować, bo oczywiście nie z każdym będzie to rezonować, ale może być tak, że na przykład w jakimś stałym związku wy się tutaj tak bardzo, bardzo pokłócicie, że niektórzy mogą się rozstawać, tak? No ale oczywiście nie wszyscy. Niektórzy po prostu y, zmienią swoje postępowanie tak całkowicie, przejdziecie jakąś wewnętrzną przemianę i będziecie e, po prostu może chcieli próbować budować coś od nowa, tak? Nie wiem, no tutaj nie mam takich kart. E, ale ta śmierć to, mm, no to jest tak w miłości typowo, no to jest zakończenie jakiegoś związku, który nie był sprzyjający dla rozwoju. Albo jakaś konieczność dokonania zmian, tak? Związku, który też nie był jakiś taki e, rozwijający, tak? I spełniony.
Hmm. To może być też jakieś odcięcie się od jakiejś sytuacji. Wy możecie tutaj właśnie odcinać się w tej Królowej Mieczy i w tej karcie śmierci, tak? Odwracać się, no tak jak tutaj mamy tą kartę, tak, tego odejścia. To możecie odejść po prostu, bez słowa nawet bym powiedziała. No ale to są, to jest zamknięcie jakichś starych spraw, e, odcięcie się od nich, duża zmiana życia, zakończenie e, toksycznych relacji, uwolnienie się od sytuacji, konieczność podejmowania decyzji. To jest nowy początek też jakiś. No ja tutaj widzę, hmm, no takie dość trudne energie, to znaczy no, ta karta śmierci, ona nie jest zła, tak? Bo to jest, no to jest, yy, to są zmiany. Wy tutaj jakaś, przechodzicie jakąś przemianę. Zmieniacie coś w swoim życiu, więc no to jest zawsze dobrze, tak? Jeżeli to jest zmiana na lepsze. E, zobaczę dla Was radę. Rada dla koziorożca na miłość, na kwiecień. Hmm, to jest jakaś praca. Hmm. Siedem monet mówi o pracy, tak? Ja mam wrażenie, że wy może tutaj musicie bardziej popracować nad jakąś e, relacją, a nie tak ją definitywnie odcinać. Nie być takim bardzo stanowczym i nie być tej, nie być taką typową tą królową mieczy, która po prostu odcina, ona nie liczy się, e, ona po prostu myśli o sobie przede wszystkim. I wy tutaj może macie coś budować, ale to jest też taka karta, w której nie ma satysfakcji z tej pracy. Więc może to jest po prostu dla was taka rada, żebyście zauważyli, że wasze starania jakby nie przynoszą żadnych rezultatów w tym związku, bo na przykład są tylko jednostronne. Może tylko wy się staracie. No nie wiem. No może być coś takiego. Dobra, i zobaczę jeszcze pracę. Hmm. Jak te karty się tutaj, te arkany śmiesznie tak ułożyły na końcu. No w pracy, no, no co ja mam tutaj wam dobrego powiedzieć? Mm, no jakiś, jakiś wysiłek. E, przemęczenie. dziesięć buław mówi o tym, że wybierzecie na siebie zbyt wiele. Możecie niewłaściwie ocenić swoją sytuację i możliwości. Starania są bezużyteczne. To jest przeciążenie pracą, zmęczenie, wypalenie zawodowe, trudne warunki i brak współpracy. No, niestety. A jeśli chodzi o to dziewięć buław, to jakby, no ta karta w zasadzie mówi o czymś... Oj. Ta karta <laughs> mówi w zasadzie o czymś bardzo, no, podobnym. To jest zmęczenie pracą, to jest potrzeba odpoczynku, potrzeba urlopu. Brak wiary też w siebie, jakiś możliwy kryzys. Hmm, więc kurczę, uważajcie tutaj z tą pracą.
Hmm. Wy tutaj w tym karcie, w tej karcie diabła możecie być na przykład też zależni od pieniędzy, bo diabeł mówi przede wszystkim o korzyściach materialnych. To może być jakiś przypływ gotówki, yy, właśnie to uzależnienie od pieniędzy, sukces finansowy osiągnięty też kosztem kogoś. No tutaj w pracy widzę zdecydowanie przemęczenie, wy tutaj potrzebujecie odpoczynku, bo wy tutaj jest, wzięliście na siebie zbyt dużo, jeśli chodzi o pracę w kwietniu. I wy też możecie obawiać się, tak, yy, no, tego, co będzie dalej z tą pracą. Może być dla was mało satysfakcjonująca na przykład. Zobaczę, jaka jest rada dla was. Rada na pracę dla koziorożca. Hmm. Kapłanka. A wy tutaj musicie sobie coś, coś przemyśleć. Kapłanka, arcykapłanka to jest taka energia intuicji, tak? Wy musicie się może zastanowić, czy ta praca, którą macie, czy przynosi wam e, to, czego oczekujecie, tak? Czy przynosi wam jakieś spełnienie. To jest taki podświadomy, wewnętrzny głos człowieka. Wy musicie po prostu jakby posłuchać swojej intuicji. Zastanówcie się właśnie, czy to jest praca, która, e, która jest dla was, tak? Czy ona daje wam jakieś spełnienie. A jeżeli nie, to po prostu poszukajcie czegoś nowego. Po prostu. Bo tutaj nie ma co tkwić w tych takich e, złych energiach, naprawdę. Dobra. I na sam koniec, tak jak mówiłam, mam dla was bonus dla singli. Zobaczę, co tutaj jest. Jest as mieczy. As mieczy to jest jakiś nowy pomysł, jakieś nowe przedsięwzięcie, tak? To jest taki moment olśnienia wręcz, inspiracji, ogromna szansa na zmianę. Wy tutaj właśnie macie dużo, um, dużą szansę na zmianę, koziorożce. No szczególnie ta karta śmierci bardzo o tym mówi. No i as mieczy tak samo. To jest, to jest, e, mm, no to jest jakieś wyzwanie. Mm, ogromna szansa na zmianę, rozwój, szukanie natchnienia. Mm, tutaj, tutaj możliwe jest e, jakiś nowy pomysł właśnie, jeśli chodzi o tą sferę uczuciową. Jeżeli jesteście singlami, to może wy wpadniecie na coś, na przykład, no żeby no, znaleźć jakiś związek, tak? Albo zmienić coś w swoim życiu. Zmienić jakieś swoje postępowanie, zachowanie. Hmm. Zobaczymy, jaka jest rada dla Was. Rada dla singli koziorożców.
Na kwiecień. Magik. No, czyli wy tutaj musicie po prostu, y, macie tutaj moc kreowania, musicie kreować coś. Wy y, musicie po prostu działać. Magik to jest taka energia działania. To jest, y, jest też taka pomysłowość, kreatywność. No tutaj, jak, znaczy tutaj macie taką radę, że jak po prostu jakiś pomysł do was przyjdzie, to wy go wykorzystajcie. Bądźcie kreatywni. Hmm, to są nowe działania, własna inicjatywa, pomysłowość, szukanie nowych dróg. Nie obawiać się tego ryzyka, tak? Obserwować też wydarzenia w życiu i wychodzić tutaj z własną inicjatywą. No tutaj macie coś takiego. Mm, ogólnie, no tutaj może być taki dość mm, miesiąc, znaczy nie powiedziałam, że problematyczny, ale no na pewno jeśli macie jakiś stały związek albo jakąś relację, tutaj możecie się pokłócić. Jeżeli nie jesteście w jakimś związku, to możecie mieć po prostu konflikt wewnętrzny, ale wychodzicie z tego zwycięsko, tak? Wychodzicie z tego jakąś wewnętrzną przemianą, z jakimiś zmianami. I ja tutaj właśnie widzę jakąś energię odpuszczenia. Wy tutaj coś zostawiacie, idziecie po coś lepszego. Mm. Także dziękuję Wam bardzo, koziorożce, za oglądanie. Napiszcie mi w komentarzu, czy z Wami rezonowało. Dajcie mi też znać, jakie filmy chcecie obejrzeć na kanale. Zapraszam do subskrybowania, no i do zobaczenia.